Zanim Sonic stał się legendą, zanim Shadow stracił Marię, istniał świat, który już się skończył. Spalona ziemia, ruiny miast i jeden jeż, który dorastał wśród końca wszystkiego. Silver the Hedgehog. Postać, o której mówi się mało, a która zapłaciła jedną z najwyższych cen w całym uniwersum Sonica. Bo wyobraź sobie, że widzisz przyszłość, widzisz, jak świat ginie i dowiadujesz się, że żeby to powstrzymać, musisz cofnąć się w czasie i zabić kogoś, kto jeszcze niczego nie zrobił. Czy zrobiłbyś to bez wahania? Dzisiaj opowiem wam pełną, kompletną historię Silvera. Bez skrótów, bez mitów, bez fanowskich teorii. Od zniszczonej przyszłości przez manipulację Mephilisa, relacje z Blaze, aż po pytanie, które dzieli fanów do dziś. Czy Silver jest bardziej tragiczną postacią niż Shadow? Jeśli myślisz, że znasz jego historię, zostań do końca, bo to, co Silver stracił, nie zostało zapisane w żadnej kronice i właśnie o tym jest ten film. Silver pochodzi z bardzo odległej przyszłości. Oficjalnie mówi się o około 200 latach po czasach Sonica. Ale tak naprawdę ta liczba nie ma znaczenia. Liczy się to, że ten świat już przegrał. Ziemia jest spalona, powietrze ciężkie, a horyzont wypełniają ruiny. To nie jest przyszłość z maszynami i neonami. To cmentarzysko cywilizacji. Nie wiemy nic o rodzicach Silvera. Sega nigdy ich nie pokazała, nigdy nawet nie zasugerowała, kim byli. I to milczenie jest bardzo wymowne. Silver nie opowiada o domu, o dzieciństwie, o rodzinie. On mówi tylko o przyszłości, którą trzeba uratować. Jakby prywatne życie przestało istnieć, jakby od samego początku był narzędziem do naprawiania świata. Jako dziecko odkrywa w sobie psychokinezę, ogromną, nienaturalnie silną. On nie uczy się jej w akademii, nie trenuje z mistrzem, on jej używa, bo inaczej by nie przeżył. Podnosi gruzy, walczy z potworami, broni resztek tego, co jeszcze oddycha. Dla niego ta moc nie jest czymś fajnym. Jest ciężarem, który mówi mu jedno: skoro potrafisz, to musisz. Silver dorasta szybciej niż powinien, nie emocjonalnie, bo w środku dalej jest bardzo młody i bardzo dobry, dorasta odpowiedzialnością. Świat wali mu się na głowę, a on zamiast uciec próbuje go powstrzymać własnymi rękami. Katastrofa, która zniszczyła przyszłość, ma na imię Iblis. Potężna, ognista istota, która spaliła wszystko. Ale Iblis nie jest tylko potworem, jest fragmentem bytu zwanego Solarisem, istoty istniejącej poza normalnym czasem. To ważne, bo oznacza, że zagłada przyszłości nie wydarzyła się przypadkiem. Ona jest częścią czegoś większego. Silver przez całe życie słyszy, że świat kiedyś był inny, że istniał moment, w którym wszystko się zepsuło i w końcu słyszy też imię sprawcy. Sonic the Hedgehog. I tutaj wchodzi Mephiles. Mephiles the Dark pojawia się w życiu Silvera jak odpowiedź na wszystkie pytania. Spokojny, opanowany, mówiący dokładnie to, co Silver chce usłyszeć. Tłumaczy mu, że Iblis został uwolniony przez Sonika, że Sonic jest zapalnikiem końca świata, że wystarczy jedna śmierć, żeby uratować wszystko. I teraz zatrzymajmy się na chwilę, bo to jest kluczowe. Silver nie jest zabójcą, on się waha. On pyta, on nie czuje nienawiści do Sonika, czuje strach przed przyszłością, którą widzi codziennie. Mephiles nie musi go zmuszać, wystarczy, że pokaże mu alternatywę.
Silver dostaje zadanie, które jest psychologicznym koszmarem. Musi cofnąć się w czasie i zabić kogoś, kogo nigdy nie poznał, żeby ocalić świat, który zna aż za dobrze. I to nie jest wybór czarno-biały, to jest wybór bez dobrego wyjścia. W tym momencie, zanim pójdziemy dalej, mała przerwa. Jeśli ta historia już teraz siedzi ci w głowie, zostaw lajka i zasubskrybuj, bo dalej będzie tylko ciężej, a takich opowieści o Sonicu raczej nikt nie opowiada w ten sposób. A, i jeszcze coś ważnego, ponieważ jeden z moich widzów ma kanał na Twitchu, gdzie streamuje bardzo fajne gierki, dosłownie wszystko. Ma na imię Kosko36, czy coś takiego, wbijajcie po prostu, link w opisie jest, jakby ktoś chciał zajrzeć sobie, pooglądać, pośmiać się. No i tyle. Silver cofa się w czasie i trafia do świata Sonika. I to jest dla niego szok. Zieleń, życie, ludzie, normalność. Coś, czego nigdy nie miał. I zamiast poczuć ulgę, czuje jeszcze większy ciężar, bo teraz już wie, co ma zostać zniszczone. Pierwsze starcie Silvera z Sonikiem jest brutalne, chaotyczne, pełne emocji. Silver atakuje z przekonaniem, ale nie z nienawiścią i to widać. On nie walczy jak Shadow, on walczy jak ktoś, kto boi się, że jeśli się zawaha, to wszyscy umrą. Z czasem jednak zaczyna pękać. Rozmowy z Amy Rose, reakcje Sonika, brak jakiegokolwiek potwierdzenia, że Sonic faktycznie chce zniszczyć świat. Wszystko to sprawia, że Silver zaczyna wątpić. I to wątpienie jest jego największą siłą i największą tragedią jednocześnie. Kiedy Silver odkrywa, że Mephiles go okłamał, świat wali mu się po raz drugi. Nie tylko przyszłość była koszmarem, teraz okazuje się, że nawet misja, której poświęcił wszystko, była manipulacją. On nie miał racji, a jednak nadal musi walczyć, bo Iblis wciąż istnieje. I w tym momencie Silver robi coś, co idealnie pokazuje, kim jest. Nie ucieka, nie załamuje się, nie obwinia świata, bierze odpowiedzialność, mimo że został oszukany, bo dla niego liczy się tylko jedno, żeby przyszłość nie wyglądała tak jak ta, z której pochodzi. Kiedy prawda o Mephilesie wychodzi na jaw, Silver zostaje z czymś gorszym niż wrogiem. Zostaje z poczuciem winy, bo on naprawdę był gotów zabić Sonika, nie z nienawiści, tylko z obowiązku i to zostaje w nim na zawsze. Tego nie cofa żaden reset czasu. Finał historii Sonic 2006 to walka z Solarisem, bytem istniejącym poza czasem. Żeby go pokonać, Sonic, Shadow i Silver, czyli najpopularniejszy team SSS, muszą zrobić coś, co w tym uniwersum jest absolutnym ekstremum. Zniszczyć Solaris we wszystkich punktach czasowych naraz. Przeszłość, teraźniejszość i przyszłość muszą zostać wyczyszczone jednocześnie. To się udaje. Katastrofa zostaje cofnięta i teraz uwaga, bo to jest moment, który większość ludzi pomija albo nie do końca rozumie. Świat zostaje zresetowany, zdarzenia znikają, Solaris nigdy nie powstaje, Iblis nigdy nie niszczy świata. Przyszłość Silvera przestaje istnieć w tej formie. I tu zaczyna się jego prawdziwa tragedia. Silver ratuje świat, ale nie wraca do tego samego życia. Wraca do przyszłości, która jest inna, lepsza, odbudowana. Tylko że ta przyszłość nie pamięta jego cierpienia, nie pamięta ruin, nie pamięta walk, strachu, odpowiedzialności, którą nosił od dziecka. Silver pamięta wszystko sam. Nie ma parady, nie ma wdzięczności, nie ma pomnika. Jest cisza. I świat, który żyje normalnie, jakby nigdy nic się nie stało. A on musi się w nim odnaleźć z bagażem końca świata w głowie.
To jest bardzo ważna różnica między nim a Shadowem. Shadow stracił Marię i ten ból został wpisany w historię świata. Silver stracił całą rzeczywistość, a świat nawet nie wie, że coś stracił. Po Sonic 2006 Silver nie znika, pojawia się później w innych grach i materiałach i każda z tych historii dokłada cegiełkę do jego charakteru. W Sonic Rivals i Sonic Rivals 2 znów widzimy Silvera jako strażnika przyszłości. Co ciekawe, mimo że jego świat jest teraz teoretycznie bezpieczny, on nadal reaguje panicznie na wszelkie anomalie czasowe. Jakby bał się, że wszystko znowu się posypie. To bardzo ludzka reakcja. Ktoś, kto przeżył koniec świata, nie ufa stabilności. Silver nie szuka przygód, on reaguje jak czujnik dymu. Coś się psuje w czasie, on już jest w drodze. Sonic Force to kolejny istotny moment. Świat znów pogrąża się w chaosie, Eggman przejmuje władzę, pojawia się Infinite i Silver wraca i mówi coś, co brzmi jak PTSD ubrane w jedno zdanie. Że przyszłość znów płonie, że to już widział. To nie jest panika bez powodu, to reakcja kogoś, kto pamięta alternatywną linię czasu, nawet jeśli formalnie ona została wymazana, jego umysł jej nie wymazał. Silver w Forces walczy ramię w ramię, ale wciąż czuć, że jest inny. Bardziej napięty, bardziej skupiony, jak ktoś, kto nie walczy o zwycięstwo, tylko o to, żeby historia się nie powtórzyła. I teraz dochodzimy do pytania, które padło na początku, czy historia Silvera jest tragiczniejsza niż Shadowa. Shadow stracił Marię, to była jedna osoba, ale była dla niego całym światem. Jego trauma jest ostra, konkretna i skupiona wokół jednego momentu. Silver stracił cały świat, a potem stracił nawet prawo, by ten świat opłakiwać, bo oficjalnie nic się nie wydarzyło. Shadow wie, kogo stracił i dlaczego cierpi. Silver cierpi za rzeczywistość, której nikt poza nim nie pamięta. Jest jeszcze jedna różnica. Shadow często balansuje na granicy gniewu i obojętności. Silver pozostaje dobry, empatyczny, ufny i to sprawia, że jego historia boli inaczej, bo on nigdy nie stwardniał, on po prostu dźwiga za dużo. Czy jego historia jest tragiczniejsza? To zależy, jak na to patrzysz. Shadow to rana, która krwawi. Silver to blizna po świecie, którego już nie ma. Blaze the Cat pojawia się u boku Silvera w Sonic 2006 i od samego początku widać, że ich relacja jest inna niż typowe sojusze w tym uniwersum. To nie jest znajomość oparta na żartach jak u Sonika, to nie jest chłodna współpraca jak u Shadowa, to jest więź ludzi, którzy żyją w świecie, który się pali. Blaze w tej wersji historii pochodzi z tej samej zniszczonej przyszłości co Silver. Jest księżniczką, strażniczką Sol Emeraldów i naczyniem dla Iblisa. I to jest potężnie tragiczne. Bo Blaze od samego początku wie, że jest bombą zegarową, wie, że to w niej drzemie część siły, która niszczy świat. Silver nie widzi w niej zagrożenia, widzi w niej człowieka, kogoś, kto walczy tak samo jak on. Ich relacja opiera się na zaufaniu i wspólnym ciężarze. Oni nie mają luksusu, normalnych rozmów, każda ich decyzja dotyczy przetrwania świata.
W trakcie wydarzeń Sonic 2006 wychodzi na jaw prawda. Żeby powstrzymać Iblisa, ktoś musi go zapieczętować. I tym kimś jest Blaze. Ona to rozumie szybciej niż Silver. Przyjmuje to niemal spokojnie, jak ktoś, kto całe życie był przygotowany na poświęcenie. Silver reaguje zupełnie inaczej. On się nie zgadza. Dla niego ratowanie świata kosztem jednej osoby jest dokładnie tym samym wyborem, przed którym sam stał, gdy kazano mu zabić Sonika. I to jest moment, w którym widać, jak bardzo Blaze jest dla niego ważna. On nie chce powtórzyć tej samej logiki, nie chce świata ocalone cudzą śmiercią. Ale Blaze decyduje sama. W jednej z najbardziej przejmujących scen w całej grze Blaze pieczętuje Iblisa w sobie i znika. Ogień, pustka, cisza, Silver zostaje sam i to jest kolejna strata, która praktycznie nigdy nie jest później nazywana wprost. Po resecie czasu Blaze żyje, pojawia się w swoim wymiarze, w świecie Sonic Rush i teraz robi się skomplikowanie, bo linie czasowe się rozchodzą. Oficjalnie Blaze z Rush i Blaze z 2006 to ta sama postać, ale ich wspomnienia nie są takie same. Sega nigdy nie doprecyzowała tego do końca i właśnie tutaj leży dramat Silvera. On pamięta Blaze, z którą walczył ramię w ramię w końcu świata. Pamięta jej decyzję, jej poświęcenie, jej zniknięcie, a Blaze, którą spotyka później, niekoniecznie pamięta to samo. Dla niej Silver bywa kimś obcym albo kimś znajomym bez kontekstu. To tworzy bardzo dziwną, cichą tragedię. Oni istnieją w tych samych historiach, ale nie zawsze w tych samych wspomnieniach. W późniejszych grach i materiałach Silver i Blaze nadal mają wyjątkową chemię. Często są pokazywani razem, rozumieją się bez słów, ale nigdy nie wracają wprost do tamtych wydarzeń. Jakby to było zbyt ciężkie, nawet dla uniwersum Sonika. Dla Silvera Blaze jest kimś więcej niż sojusznikiem, jest dowodem, że w zniszczonym świecie dało się znaleźć kogoś, kto rozumiał ten sam strach. Jednocześnie jest symbolem straty, która została wymazana z historii. I teraz spójrz na to całościowo. Silver traci świat, traci przyszłość, którą znał, traci Blaze przynajmniej w tej wersji, którą pamięta, a potem zostaje w świecie, który działa dalej, jakby nic się nie stało. Shadow nosi w sobie żałobę po Marii, Silver nosi w sobie żałobę po świecie i po relacji, której nikt poza nim w pełni nie pamięta. Dlatego historia Silvera jest cicha, bez wielkich monologów, bez deklaracji zemsty, ale jeśli się w nią wczytasz, to jest jedna z najbardziej samotnych historii w całym uniwersum Sonika. W tym miejscu trzeba wreszcie postawić Silvera i Shadowa obok siebie. Bez fanboystwa, bez sentymentów, na chłodno, bo obaj są tragedią, tylko zupełnie innego rodzaju. Shadow jest tragedią jednego momentu, strzał, korytarz na Ark, Maria, która umiera, a on zostaje z obietnicą. Cała jego osobowość buduje się wokół tej jednej rany. I na koniec. Silver nie potrzebuje wielkich wybuchów ani dramatycznych monologów. Jego historia uczy jednej rzeczy. Prawdziwe bohaterstwo to czasami ciche dźwiganie ciężaru, którego nikt poza tobą nie zauważa. I zachowanie wiary, mimo że wszystko, co widzisz, mówi ci, że świat jest stracony.
Więc jeśli zastanawiasz się, czy Silver jest bardziej tragicznym bohaterem niż Shadow, odpowiedź jest taka. Nie chodzi o to, kto cierpi bardziej. Chodzi o rodzaj cierpienia. Shadow to ostry cios w serce, Silver to powolne, nieustające dręczenie duszy. I w tym sensie jego historia jest absolutnie wyjątkowa, dorosła i tragiczna w sposób, którego w uniwersum Sonica rzadko się spotyka. Silver the Hedgehog nie potrzebuje oklasków ani podziękowań. Jego historia to ciężar, który nosi samotnie i wiara, która nigdy nie gaśnie, nawet gdy świat, który znał, już nie istnieje. Shadow miał swoje rany, ale Silver nosi cały świat w sobie. I mimo wszystko idzie naprzód, bo prawdziwe bohaterstwo czasem jest ciche. I to by było chyba wszystko, ponieważ jeszcze jest bonus, czyli komiksy. Pamiętajcie tak czy siak o zostawieniu subika oraz lajka. I co? No i tyle. Jeżeli chcecie zostać i posłuchać, co było w komiksach, to polecam zostać. Silver pojawia się w komiksach, ale nie wszystkie są kanoniczne względem gier. Są dwa główne światy komiksowe Sonika i tu jest klucz. Najpierw Archie Comics to starsza seria, bardzo rozbudowana, momentami mroczna, ale oficjalnie nie jest kanonem gier. Tam Silver się pojawia, ma alternatywne wersje przeszłości, inne interpretacje katastrof, więcej polityki, rebelii, czasem bardzo ciężki klimat. To fajne do czytania i teorii, ale nie można tego traktować jako prawdę o Silverze, tylko jako alternatywną wizję. Potem mamy IDW Comics, czyli aktualną serię, która jest uznawana za zgodną z kanonem gier. I tu Silver wraca dokładnie w tej roli, którą znamy. Strażnik przyszłości, ktoś, kto reaguje na zagrożenia czasowe. W IDW widać bardzo wyraźnie, że Silver nadal nosi w sobie lęk przed przyszłą katastrofą, jest bardziej spięty niż reszta bohaterów, często mówi o tym, co może się wydarzyć, nawet jeśli inni tego nie widzą. Nie ma tam przepisywania jego tragedii, jest raczej jej kontynuacja. Komiksy IDW pokazują, że Silver nie wyleczył się po Sonic 2006. On po prostu nauczył się z tym żyć. Co ważne, w IDW nie cofają jego relacji z Blaze, ale też jej nie tłumaczą wprost. Jest to zostawione w tym samym bolesnym zawieszeniu co w grach. Oni się rozumieją, ale nie rozmawiają o przyszłości, której nie dzielą w pełni. Więc podsumowując, komiksy Archie. Ciekawe, mroczne, ale alternatywna wersja, nie kanon gier. Komiksy IDW? Kanon spójnie z grami, pogłębiają psychikę Silvera, ale nie zmieniają jego historii. No i co, no i tyle, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku.